radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
4947 głosów. Marcin Tyc czuje się zwycięzcą, mimo że nie wszedł do parlamentu. No to jest dobry wynik chyba, tak? Witam w studiu gościem popołudniowego programu Radia Sud.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu. Tak, to dobry wynik, to wynik, którego tak naprawdę się nie spodziewałem. I z tego miejsca, jak już mam taką okazję, to chciałbym państwu bardzo serdecznie podziękować. Chciałbym podziękować swojej rodzinie, swoim znajomym, swoim znajomych znajomym za to, że służyli dobrym słowem, że służyli wywieszeniem banerów, służyli roznoszeniem ulotek, pieczeniem ciast, robieniem akcji. Szanowni Państwo, moja kampania przebiegała bez wielkich billboardów, ale za to z ludźmi, koło ludzi, z uśmiechem, z dobrym słowem. Ten wynik, który udało się zdobyć, to jest wynik także i Państwa. Za każdy oddany na mnie głos serdecznie dziękuję i będę się starał go nie zmarnować i jest to bardzo dobry prognostyk na przyszłość.
Oprócz oczywiście Andrzeja Grzyba, który był liderem Trzeciej Drogi, uzyskał 29 tysięcy głosów. Jesteś kandydatem, który otrzymał z regionu, z południa Wielkopolski największą liczbę głosów. Mam tu na myśli powiaty ostrzeszowskie i kępiński. No to jest, myślę, duże wyróżnienie, zaskoczenie dla ciebie?
Jest to duże wyróżnienie. Szanowni Państwo, idąc do wyborów, chciałem zdobyć jak najlepszy wynik, wiadomo, jak każdy. Natomiast no, nie spodziewałem się takiego odzewu, ale myślę, że jest to pokłosie dobrze przepracowanej kampanii, uśmiechniętej kampanii, kampanii z ludźmi, a nie tak jak powiedziałem na wielkich billboardach i wielkich plakatach.
Z Marcinem Tycem kilka dni temu w tym samym studiu siedziała senator Ewa Matecka, która uzyskała 84 325 głosów. Imponujący wynik. Mamy połączenie z panią senator Ewą Matecką. Witam pani senator.
Dzień dobry, dzień dobry panu, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pani senator, przede wszystkim olbrzymie gratulacje, bo kolejny raz uzyskała pani mandat z imponującym wynikiem, ale trzeba też przyznać, że Łukasz Mikołajczyk z 70 tysiącami to był godny rywal chyba.
Tak, bardzo cieszy mnie to wysokie poparcie dla mnie. Gratuluję też mojemu kontrkandydatowi Łukaszowi Mikołajczykowi. To była bardzo intensywna kampania, tym bardziej cieszę się z tak wspaniałego wyniku w ogóle dla całej demokratycznej opozycji. Mam nadzieję, że te zmiany, które zapowiadaliśmy w naszej kampanii, które konsultowaliśmy z naszymi wyborcami, wszyscy wkrótce odczują. No, Dziś wyraźnie widać, że na ulicę Polski powróciła taka radość i poczucie wolności. To jest absolutnie nadzwyczajna sytuacja.
Pani senator, Marcin Tyc, blisko 5000 głosów, też imponujący wynik Bożeny Henczycy, 4901 głosów. To jest według pani zadowalający wynik dla tych kandydatów?
Gratuluję Marcinowi Tycowi, gratuluję mu świetnego wyniku i jednocześnie dziękuję za wspaniałą współpracę i wielkie wzajemne wsparcie, które sobie dawaliśmy w czasie tej kampanii. Marcin Tyc ma olbrzymi potencjał i głęboko wierzę w to, że ten potencjał, który ma, wykorzysta wszystko jeszcze przed Marcinem Tycem. Oczywiście żałuję bardzo, że nie będzie tym razem jeszcze zasiadał w ławach poselskich, ale wierzę, że jeżeli wystartuje tam w następnej kadencji, to z pewnością zostanie posłem. Gratuluję Marcinowi. Marcin, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo również pani senator za rozmowę i jeszcze raz gratulujemy wyniku. Pozdrawiamy serdecznie, a my wracamy już do rozmowy z Marcinem Tycem. Marcin, pani senator powiedziała, że tym razem się nie udało wejść do Sejmu. Czy to znaczy, że to ten wynik imponujący jest jakimś przedsmakiem czegoś, co może się dobrego zadziałać w polityce z twoim udziałem?
No, wynik, który osiągnąłem, no, daje jakieś nadzieje na to, że za kilka lat albo za jakiś czas on zaprocentuje i no, będzie możliwy start, już może tym razem z sukcesem. No, czas pokaże. Na razie musimy posprzątać po PiSie, bo jest naprawdę <laughs> dużo do zrobienia. Wprowadziliśmy z naszego okręgu bardzo dużo bardzo fajnych posłów, którzy
Cztery mandaty, ja może wspomnę. Jarosław Urbaniak, Grzegorz Rusiecki, Karolina Pawliczak i Mariusz Witczak. To są osoby, które będą zasiadać w Sejmie.
tak, to są liderzy naszej listy. Myślę, że przepracują ten okres bardzo, bardzo solidnie, posprzątają po PiSie i będziemy mieli normalny kraj, praworządny, uśmiechnięty w Europie Europejskiej.
Ale zamierzasz zrobić coś z tym wynikiem? Myślisz o kolejnym starcie gdzieś właśnie do parlamentu? Czy za wcześnie na to, żeby o tym...
Jest trochę za wcześnie, natomiast chciałbym chyba jeszcze raz spróbować. Ten Ten kredyt zaufania, który państwo mi dali, on zobowiązuje i myślę, że zmarnowanie go w tej chwili no, byłoby czymś bardzo niedobrym.
Jak możesz ocenić to, co wydarzyło się na twoim podwórku, czyli w gminie Kępno? No tutaj zwycięstwo z Marleną Maląg. Ja to podkreślam, bo pani poseł, pani minister Marlena Maląg zrobiła w skali swojego tutaj obszaru imponujący wynik, ponad 109 tysięcy głosów, a gmina Kępno jest taką kolebką, gdzie przegrała z Marcinem Tycem, więc triumf w gminie Kępno, no, jest to imponujący wynik.
No, jestem bardzo szczęśliwy, że udało się pokonać no, liderkę tutaj naszego okręgu. Natomiast ten wynik może pokazywać tylko to, że jak ważna jest praca z ludźmi, wychodzenie do nich twarzą w twarz, spotykanie się, rozmawianie. Tak jak podkreślam, ja nie miałem w swojej kampanii dużych billboardów, dużych plakatów, ale moją zasadą było spotykanie się z ludźmi, rozmowa z nimi, wysłuchiwanie ich problemów i myślę, że no, to spowodowało, że ten wynik jest tak dobry tutaj. Troszeczkę zabrakło czasu, może zabrakło też i możliwości, żeby spotkać się w innych miastach, w innych ośrodkach w ten sposób. Natomiast no, to też daje dużą naukę do kolejnych wyborów, do kolejnych startów. Być może, że w którymś momencie to zaprocentuje.
Dodam, że inni kandydaci z naszego tutaj lokalnego podwórka kępińskiego: 2244 głosy Alicja Śniegocka z Prawa i Sprawiedliwości, Witold Tomczak 2817, Karol Hibner z Nowej Lewicy 631 głosów. To oczywiście osoby, które startowały z różnych komitetów wyborczych. Najlepszy wynik Marcin Tyc, który był gościem dzisiejszego programu Radia Sud. Wracasz
Wracam do pracy. Próbujemy teraz posprzątać wszystkie <laughs> rzeczy, które zalegały podczas kampanii. Trochę życia zawodowego, trochę nadrabiam życie rodzinne. Wracamy do normalnego funkcjonowania, ale
A zapytam trochę podchwytliwie, wracasz do ratusza?
jako radny, jako przedstawiciel państwa oczywiście, że tak, natomiast na początku i teraz trzeba zrobić porządek w pracy zawodowej i spotkać się i pobyć troszeczkę z rodziną.
Dziękuję bardzo. Marcin Tyc był gościem popołudniowego programu Radia Sud.
Dziękuję redaktorze, dziękuję państwu.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.